Tylko się nie...
Znajdujemy się na Borough Market. Świetne miejsce do tego, żeby sobie zjeść coś do jedzonka pysznego, uliczne jedzonko. Do tego jeszcze zobaczymy sobie, bo to są kuchnie z całego świata. Także Londyn tutaj wymiata. Zobaczymy, co dobrego sobie dzisiaj zjemy. Lecimy. Lubię takie miejsca, bo można szybko zjeść, smacznie. No i ogólnie jest klimat. Na pewno to jest miejsce, gdzie można poczuć klimacik, więc gorąco polecam. Świetna sprawa, będą pełne brzuszki. <laughs> Ale tutaj pachnie, jakbyście poczuli ten zapach. Normalnie kurczę, rewelacja. Na każdym kroku można coś zjeść, dobrze to wygląda. W ogóle ludzie w koło inspirują właśnie, żeby poszukiwać tego smaku. Jedzonko, poszukamy za jedzenkiem, za jedzenkiem. Dobra, teraz wchodzimy w starą część Borough Market. Z tego, co mi siostra powiedziała, zaraz zobaczymy, czy to jest prawda. To jest zdecydowanie stara część Borough Market. Już teraz widzimy, że zmienia się troszkę klimat. Daszki, most, klasa. A tu mamy sery, specjały. Kurczę, takie, patrz, patrz, jakie bloki, nie? Ale faza. Nie jedz oczami, się mówi. A w sumie dlaczego by nie? To się rozbudowało w ogóle od tej pory, co tu byłem. No właśnie widzę od razu. Ale tak jest klimacik, kurczę, patrzcie.
Do wyboru, do koloru. Na co macie ochotę? Co byście tu wybrali? Naprawdę można tutaj mieć pełny brzuch, ale czasem sobie warto pozwolić na coś więcej, co? I tak właśnie lubię poznawać właśnie inne kraje, a w szczególności Londyn, bo tu jest takie urozmaicone jedzenie. Przez to poznaję właśnie tą kulturę, bo nie tylko ta angielska. Angielska miałaby, co ona by miała do tego, gdyby właśnie nie było kultury wspaniałości z całych stron świata. Klasa, klasa. Lubię tak poznawać. A wy lubicie właśnie podróżować i właśnie próbować tych różnych dań nowych? Dajcie znać. Taki sobie. Jak ja lubię taki klimat. Słuchajcie, nie jadłem jeszcze ostrygi. Mówi się, wszystkiego trzeba spróbować, więc sobie zaraz spróbuję. No cóż no. Co tam szkodzi, nie? Spróbujemy. A ty próbujesz ze mną w ogóle? No jak, próbujesz ze mną. I tak sobie to robią, przyrządzają. Wziąłem sobie takie coś. To za zdrowie, nie? Jak to się je?
Tylko się nie...
Nie wiem, ale... O kur... A za to właśnie kocham uliczne jedzenie. Że się je na dziko. Tym oto smacznym akcentem kończę dzisiaj ten odcinek. Mam nadzieję, że zrobiłem wam smaka i zapraszam oczywiście na to miejsce. Jak będziecie, to dajcie znać. Piona.